Cześć, dzień dobry. Witam Was w sześćdziesiątym pierwszym odcinku Żeglarskich Czwartków. To już ponad rok, od kiedy nagrywam tą serię. Sprawia mi to nadal wielką frajdę i satysfakcję. Nie opuściłem żadnego czwartku. Tutaj jestem z tego powodu bardzo dumny. I też bardzo szczęśliwy, bo Wam się to podoba. Dzięki za wszystkie komentarze, wiadomości, inspirujące nowe tematy. Kolekcjonuję je, zapisuję i pewno szybciej czy później podejmę się ich analizy albo podzielenia się moimi doświadczeniami, wiedzą albo obserwacjami. Jeżeli, słuchajcie, jesteście zainteresowani związaniem się na całego z żeglarstwem, nie tylko pasją, ale także i zawodowo, to mam dla Was kilka, myślę, że ciekawych informacji, a także i wskazówek. I generalnie jest co robić. Patrząc na regaty, które odbywają się nie tylko w Polsce, ale i za granicą, samym Sail G P to jest, myślę, że taki fajny przykład. Pracuje ponad pięćset osób, już ponad pięćset osób na stałe. To jest ten cykl regat na wzór Formuły jeden i spośród tych osób jest dwójka Polaków na stałe zatrudnionych. W żeglarstwie oceanicznym, patrząc tylko na jednostki, które zostały zwodowane w tym roku, albo za, za, poinformowano nas, że zaraz się kolejne pojawią, to dwa olbrzymie trimarany Ultim, przy których pracuje po kilkaset osób na stałe, przy ich obsłudze, a wcześniej oczywiście projektowaniu i budowie. dwanaście nowych klas Forty, czyli czterdziestostopowych jachtów, takich też regatowych, oceanicznych, pojawiło się nowych w tym roku, zwodowano je. Zapowiedziano jedenaście, budowę jedenastu nowych I M O K sześćdziesiąt na, z myślą o starcie w regatach Vendée Globe. Więc to są tylko przykłady, mógłbym wymieniać ich co niemiara, ale spójrzcie, ile jest przy tych, przy, tylko przy tych tematach roboty dla projektantów, dla tych, którzy specjalizują się w laminowaniu i budowie jachtów, następnie wyposażaniu w hydraulikę, elektronikę, olinowanie, no i na końcu na wyposażeniu tych wszystkich jednostek we wspaniałe żagle. Dzisiaj jestem gościnnie w żaglowni Vector Sails w Gdańsku. Tutaj Kamil i Jarek założyli tą żaglownię wiele lat temu. Kiedy z nimi rozmawiam, a często tutaj przyjeżdżam, żeby chociażby przeszywać swoje żagle, to mówią, no my już się nie mieścimy w tych dwóch powierzchniach, które mamy. Ich biznes bardzo się rozrasta. Zresztą wielu mamy żaglowni w Polsce, a ja patrzę też i za granicą, w których po prostu naprawdę no, ciężko się wbić z nowym za-, zamówieniem. Spośród kilkunastu osób, które tutaj żeglują, super, przepraszam, które tutaj pracują, świetnie jest i sam Jarek właśnie z Kamilem mówią, że kiedy ktoś ma oczywiście umiejętności pracy na takich maszynach, przy szyciu żagli. Natomiast super jest, jeżeli ta osoba jeszcze ma umiejętności żeglarskie, wie, jak pracują żagle, jak wygląda aerodynamika żagla, w jaki sposób się one układają, jak siły rozkładają się na żaglu. Zupełnie w inny sposób wtedy można rozwijać tego typu biznes. I to jest właśnie taka generalna zasada i obserwacja, którą wyniosłem na podstawie wielu rozmów z wieloma specjalistami w, w żeglarstwie. Wszyscy mówią jednym głosem, że dzisiaj liczą się przede wszystkim osoby na rynku, osoby i są jak najbardziej takie potrzebne, które po pierwsze są żeglarzami, nie muszą być od razu mistrzami olimpijskimi, mistrzami świata albo wygrywać Puchar Ameryki, ale przede wszystkim do, są dobrymi żeglarzami, ale do te, dodatkowo mają jeszcze przynajmniej jedną e, ważną umiejętność, specjalizację. Czy to jest elektronika, czy e, hydraulika, czy są dobrzy właśnie e, dobrymi żaglomistrzami, e, czy znają się na nawigacji e, i obsłudze nawi- nawigacyjnej, na, znają się na technice oprzyrządowania, czyli wszystkich kabestanach, bloczkach i innych elementach tak zwanych technicznych na stałe. To są potrzebni bardzo dzisiaj ludzie. Jeżeli do tego jeszcze dodacie znajomość języków, no podstawowy to jest angielski oczywiście, ale będziecie umieć komunikować się po francusku, po hiszpańsku, włosku. Fuh, naprawdę możecie dzisiaj przebierać w, w ofertach. Ja często dostaję w newsletterach informacje, kogo dany projekt albo stocznia, albo dany nawet skipper potrzebuje do swojego zespołu. I naprawdę specjaliści, którzy mają co najmniej jedną oprócz żeglarstwa jeszcze umiejętność i znają się na tym dobrze, naprawdę są bardzo poszukiwani. Pomyślcie o tym, jeżeli nawet jesteście dzisiaj no, bardzo młodzi i myślicie o tym, że żeglarstwo jako branża, jako praca może być dla was ciekawym rozwiązaniem, to myślę, że w tym kierunku powinniście się rozwijać. Nie w jednym kierunku, ale co najmniej w dwóch. Tego wam serdecznie życzę. Żeglarstwo to wspaniały sport, sposób na spędzanie wolnego czasu w fajnym towarzystwie, ale także i właśnie pomysł na życie, pomysł na biznes, pomysł na zawodową karierę. Wszystkiego dobrego, to tyle na dzisiaj. Spotykamy się oczywiście za tydzień, w czwartek, na Żeglarskich Czwartkach.